Kocham zwierzęta i dlatego przekażę jeden procent Straży dla Zwierząt.
To oni uratowali jego życie. Podaruj jeden procent.
Jeśli chcesz pomóc, przekaż jeden procent Straży dla Zwierząt.
Sebastian Grębka, witam i zapraszam na informacje. Kilka dni temu doszło do niecodziennego, jak na wałbrzyskie realia, zdarzenia. Do placówki bankowej przy ulicy Mickiewicza wszedł bowiem mężczyzna, który, jak się chwilę później okazało, dokonał napadu na placówkę bankową. Nie wiadomo jednak, czy sprawca posiadał broń. Według relacji i zeznań świadków napadu, napastnik posiadał przy sobie przedmiot przypominający broń palną.
dwudziestego marca w godzinach porannych młody mężczyzna w wieku około trzydziestu lat, zamaskowany, wtargnął do placówki bankowej i przedmiotem przypominającym broń zagroził pracownicy banku. Zażądał pieniędzy.
Sprawca tak szybko, jak się pojawił w bankowej placówce, równie szybko zniknął i jak dotąd policja poszukuje sprawcę napadu. Nie wiadomo, jak daleko posunięte jest śledztwo, ponieważ ze względu na dobro śledztwa wałbrzyska policja nie może udzielić więcej szczegółowych informacji na ten temat.
Obecnie policjanci prowadzą czynności zmierzające do ustalenia sprawcy. Dla dobra śledztwa policja nie udziela szczegółowych informacji.
Z ustaleń, jakie dokonała redakcja telewizji Twoja, wynika, że sprawca ukradł z placówki bankowej niewielką ilość pieniędzy, oscylującą w granicach kilku tysięcy złotych.
Policja apeluje do mieszkańców Wałbrzycha, którzy posiadają jakiekolwiek informacje w sprawie, by fakty te zgłaszali do Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu lub na najbliższą jednostkę policji.
Policja informuje również o możliwości przekazywania informacji na temat napadu na numer telefonu dziewięć dziewięć siedem, gdzie gwarantowana jest anonimowość. Program, który zapoczątkował starosta wałbrzyski ponad rok temu, dotyczył współpracy z aresztem śledczym w Wałbrzychu i jak się okazuje, program okazał się sukcesem. Więźniowie chętnie, sumiennie i rzetelnie pracują na rzecz powiatu.
Pierwsi więźniowie zaczęli pracować już na początku ubiegłego roku, więc minął ponad rok. W tym czasie pracę na rzecz powiatu świadczyło pięciu więźniów, w tej chwili mamy dwóch kolejnych, czyli razem siedem osób.
Pracownicy, pracownicy ci zajmowali się zarówno zimowym utrzymywaniem drogi, czyli odśnieżali na przykład chodniki. W okresie między wiosną a latem również zajmują się utrzymywaniem w czystości chodników, a także na przykład segregacją odzyskanej kostki, jaką my ma odzyskujemy w wyniku remontów.
Więźniowie zostali zatrudnieni nieodpłatnie w wyniku zawartej wcześniej umowy pomiędzy aresztem a starostwem.
W dwa tysiące jedenastym roku nawiązaliśmy współpracę ze Starostwem Powiatowym w zakresie zatrudnienia skazanych przy pracach na rzecz organów administracji samorządowej. Obecnie jest zatrudnionych dwóch skazanych nieodpłatnie. Wykonują oni prace porządkowe na rzecz starostwa, głównie przy porządkowaniu chodników, placów, jak również odśnieżaniu ulic zimą. Po, przez dwa tysiące jedenasty rok przewinęło się pięciu skazanych, którzy wykonali pracę, których koszt szacujemy na około dwudziestu pięciu tysięcy złotych. W sumie skazani przepracowali około trzech tysięcy godzin.
Więźniowie rozpoczęli pracę w styczniu dwa tysiące jedenastego roku i patrząc się z ponadrocznej perspektywy, mimo tego, że z programu skorzystało tylko lub aż pięciu więźniów, to prace, jakie zostały wykonane, budzą respekt.
Specyfika naszej jednostki, która jest aresztem śledczym, nie pozwala nam obecnie na zwiększenie tej ilości osób. W miarę możliwości jednak będziemy starali się, aby ta liczba mogła ulec zwiększeniu. Natomiast głównie w jednostce przebywają tymczasowo aresztowani i to jednostka jest głównie dla nich przeznaczona. Jest niewielka grupa skazanych, także nie możemy większej ilości skazanych tutaj do pracy skierować.
Nie tylko więźniowie mają korzyści z tego, że zamiast siedzieć w celi mogą wyjść na świeże powietrze. Starostwo zyskuje siłę roboczą, za którą ponosi minimalne koszty, ale też areszt może pochwalić się elementem resocjalizacji.
Celem wykonania kary pozbawienia wolności jest wzbudzenie w skazanym woli współdziałania w przeciwdziałaniu <clears throat> woli współdziałania w kształtowaniu jego społecznie pożądanych postaw. Jednym z takich oddziaływań, które ma do tego celu doprowadzić, jest właśnie praca społecznie użyteczna.
Starostwo ze swojej strony zapewnia odzież roboczą, zapewnia badania lekarskie, również ciepłe napoje w okresie zimy, czy też napoje chłodne, jeżeli mówimy o okresie letnim.
Pracownicy starostwa, którzy bezpośrednio nadzorują pracę więźniów, stwierdzają, że charakteryzują się oni szczególną dbałością o powierzone mienie.
To jest praca zgodnie z kodeksem pracy, także przestrzegane są wszystkie wymogi odnośnie kodeksu pracy. Osadzeni głównie przebywają na zewnątrz, także kwestia jest to praca na zewnątrz, głównie porządkowanie ulic. Teraz mieliśmy okres zimowy, także jest to odśnieżanie ulic. Ta praca no, wydatnie do tego się przyczynia, że te ulice są dużo czystsze, no i również ta pomoc w odśnieżaniu jest dość ważna.
Co więcej, podczas wykonywania prac na rzecz starostwa więźniowie zajmowali się odzyskiem i segregacją kostki granitowej, dzięki czemu w ten sposób odzyskano dwieście sześćdziesiąt siedem ton kostki, którą będzie można ponownie wykorzystać.
Niebagatelna liczba więźniom udało się w ciągu zeszłego roku odzyskać ponad dwieście ton kostki. Ja chciałabym tutaj powiedzieć, że panowie ci pracują bardzo sumiennie, bardzo rzetelnie, wykonują swoją pracę z ogromnym zaangażowaniem. Nie mieliśmy z nimi żadnego problemu.
Jak dotąd zarówno strażnicy aresztu śledczego, ani pracownicy starostwa powiatowego nie pomyśleli nawet o tym, że więźniowie, którzy wykonują pracę poza murami aresztu, mogliby spróbować ucieczki.
Tutaj nie ma dozoru funkcjonariuszy, natomiast dbamy o to, aby do pracy byli kierowani osadzeni, których warunki właściwości osobiste nie stwarzają zagrożenia dla zewnątrz, dla osób z zewnątrz.
Z drugiej strony po co? Przecież areszt śledczy to przecież jeszcze nie więzienie. Ruszają przygotowania do mszy papieskiej, która jest organizowana co roku drugiego kwietnia, czyli w rocznicę śmierci papieża Jana Pawła drugiego. Msza jak zawsze odbędzie się na stadionie w dzielnicy Biały Kamień przy ulicy Ratuszowej. W organizację tej uroczystości angażują się wałbrzyskie instytucje, media oraz mieszkańcy regionu. We mszy co roku uczestniczy kilka tysięcy ludzi. Przedstawiamy Państwu program uroczystości mszy świętej. Godzina szesnasta trzydzieści program muzyczno-modlitewny. Godzina siedemnasta msza święta koncelebrowana przez Jego Ekscelencję biskupa świdnickiego Ignacego Deca wraz z duchowieństwem z Wałbrzycha i okolic. Godzina dziewiętnasta multimedialny program modlitewny poświęcony pamięci Jana Pawła drugiego. Godzina dwudziesta tryptyk rzymski w wykonaniu ludzi Jana Pawła drugiego. Godzina dwudziesta pierwsza apel jasnogórski. Godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem modlitwa i oddanie hołdu. Wałbrzyskie biedaszyby, o których przed laty było bardzo głośno w Polsce i Europie, mimo starań lokalnych władz, nadal funkcjonują. Tereny mieszczące się w aglomeracji miejskiej Wałbrzycha, jak i te w przygranicznych rejonach, na przykład Jedliny Zdroju, są masowo przekupywane, a cała struktura lasów polnych, dróg czy ogródków działkowych ulega coraz większej degradacji. Mimo tego, że działalność kopaczy biedaszybów nie jest już tak duża jak przed kilkoma laty, to według relacji Straży Miejskiej wynika, że kopaczy zamiast ubywać, przybywa.
Strażnicy sukcesywnie kontrolują miejsca nielegalnego wydobywania węgla i z tych kontroli wynika, że pojawia się coraz więcej miejsc, gdzie ten węgiel jest nielegalnie wydobywany.
Największą intensywność kopaczy zarejestrowano jak dotąd w rejonie ulic Bałtyckiej, Sportowej, Drugiej Armii i w górnej części Sobięcina. Lasy i ogródki w okolicach dzielnic Nowe Miasto od dłuższego czasu wyglądają jak tereny z lejami po bombach.
Ostatnio zlokalizowaliśmy takie dosyć spore, spore miejsce, gdzie ten węgiel jest wydobywany na ulicy Bałtyckiej, na terenie ogrodów działkowych. Tam jest kilkanaście dziur, z których ten węgiel jest pozyskiwany.
Dlaczego tak się dzieje? Bo tam po prostu ten węgiel jest bardzo płytko pod ziemią, praktycznie metr, półtora metra jest pokład węgla znacznej grubości, dlatego osoby, które kopały w innych rejonach, przeniosły się tam,
Sprawców degradacji terenu nie jest łatwo złapać na gorącym uczynku. Są dobrze zorganizowani i szybko uciekają z miejsca swojej pracy, kiedy tylko zobaczą z daleka radiowóz Straży Miejskiej lub policji.
kopią w pobliżu szkoły, kopią, niszczą ogrody działkowe, niszczą mienie tych działkowców, które przez wiele lat było tam gromadzone. My wspólnie z policją podejmujemy już działania, które, mam nadzieję, poskutkują tym, że kopiący ten tam węgiel przeniosą się albo w inne <laughs> miejsce, albo zaprzestaną w ogóle wydobywania, bo jest to, przypominam, proceder nielegalny, jest to wykroczenie, a w przypadku udowodnienia, że wyrządzają znaczną szkodę w mieniu bądź w środowisku, to można zakwalifikować to jako przestępstwo.
Pojechaliśmy wspólnie z jednym z patroli do miejsca, gdzie wydobywany jest nielegalny urobek węgla. Drogi dojazdowe, które prowadzą do takich miejsc, są z reguły bardzo wyboiste, a trafić na teren biedaszybów nie jest łatwo.
sto dwa do sto cztery.
Ty, no my tutaj jesteśmy, gdzie Fadroma działa.
Zapytaj się, czy od góry wjeżdżali, czy od dołu. Czyli tutaj w lewo mam w dół zjechać, w te działki.
Dokładnie.
Przyjął.
Niegdyś zadbane tereny ogródków działkowych, do których trafiliśmy z kamerą, nie przypominały lat swojej świetności. Dziury kilkumetrowej głębokości na każdym kroku, zniszczone altanki i połamane lub wyrwane z korzeniami drzewa, głównie owocowe.
Takich miejsc w tej chwili jest około trzydziestu, około trzydziestu czynnych biedaszybów. Szczególnie e, nasiliło się to wydobycie w dzielnicy Sobięcin na ulicy Sportowej. E, również, tak jak powiedziałem wcześniej, Stary Zdrój, czyli ulica Bałtycka, ulica Jagiełły, to są to stałe miejsca, gdzie te biedaszyby funkcjonują.
Taki obraz przedstawia sytuację, jaką można zastać po stosunkowo niedługim okresie działalności biedaszybników. Miasto może w tym przypadku zlecić jedynie zakopanie dziur i wyrównanie terenu.
Była tam prowadzona kontrola. Wiem, że zostało zatrzymanych kilka osób. W tej chwili są te biedaszyby zasypywane.
Ten teren był monitorowany przez nas już od dłuższego czasu. Dzisiaj jesteśmy od rana. W dniu dzisiejszym nie było tutaj osób, które pracowały. Natomiast teren, jak widać, za mną był pokryty licznymi dołami, z których był wydobywany węgiel. W tej chwili trwają prace w celu zasypania tego i zniwelowania jakiegoś niebezpieczeństwa. Natomiast dzisiaj osób pracujących, czyli wydobywających tutaj węgiel nie, nie było.
A te osoby, które tam stoją, no prawdopodobnie to są właśnie oni.
Prawdopodobnie tak, mamy też takie podejrzenia, to są osoby, które przyszły tutaj zaciekawione tym, co się dzieje na tym terenie i być może e, Szacują swoje straty, które poniosły w związku z tym, że ten teren jest zasypywany.
Według Tomasza Sakowskiego, który z ramienia Straży Miejskiej monitoruje biedaszyby na terenie Wałbrzycha, wynika, że tylko w tym jednym miejscu, gdzie trafiliśmy, na co dzień pracowało w wykopach nawet do stu osób.
Tutaj na tym terenie szacunkowo możemy przyjąć, bo już e, takie mieliśmy informacje i nawet osobiście e, to ustaliliśmy, że pracowało tutaj od osiemdziesięciu nawet e, około stu osób. E, było tutaj kilkanaście czynnych wyrobisk węgla, e, ale trudno mi jest oszacować, ile czasu oni potrzebują na wykopanie e, takiego dołu. Na pewno z, z taką ilością osób, które oni tutaj dysponują, wykopanie e, takich dołów to nie jest kwestia e, jakiegoś dużego okresu czasu.
Jak się okazuje, w większości przypadków do pracy w biedaszybach przychodzą coraz młodsze osoby, w żaden sposób niezwiązane z górnictwem, jak to miało miejsce na początku działalności biedaszybów. Wtedy zwalniani górnicy wykorzystywali swoje doświadczenie przy stawianiu stempli. Teraz sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Kopacze, żeby mieć lepszy dostęp do swoich wyrobisk, wycinają drzewa, rozkopują nasypy kolejowe, palą ogniska czy podkopują ogródki działkowe. Tymczasem kara nawet w przypadku złapania kopacza nie jest wysoka, bo sięga sześciuset złotych.
Część ogrodów działkowych na tym terenie jest już porzucona i w tej chwili te doły, które tutaj powstały, powstały na tych terenach porzuconych. Natomiast jeżeli dalej rozejrzymy się na tym terenie, widać, że część ogrodów działkowych jest dalej użytkowana i stąd liczne skargi użytkowników tych ogrodów działkowych, którzy boją się o to, że osoby, które pozyskują węgiel, wejdą na ich ogródki i te ogródki zostaną zniszczone.
Jak często tutaj przyjeżdżacie akurat na ten?
W tej chwili zajmujemy się monitor, monitoringiem terenów, gdzie wydobywany jest, nielegalnie pozyskiwany jest węgiel. Ten teren monitorujemy dosyć często, podobnie jak inne tereny, które znajdują się na terenie miasta Wałbrzycha.
W miejscu, do którego dotarliśmy, zostały zakopane wszystkie istniejące tam dziury. Węgiel widoczny był już na kilkanaście centymetrów pod powierzchnią ziemi. Z informacji, jakie uzyskaliśmy w Straży Miejskiej, wystarczyła jedna noc, aby kopacze wrócili w to samo miejsce i rozkopali kolejnych siedem dziur. Gotowy już urobek z nowych wyrobisk już czekał na transport i sprzedaż. Świadczy to tylko o tym, że biedaszybnicy są jeszcze lepiej zorganizowani niż do tej pory sądzono. Wałbrzyski Klub Fotograficzny co jakiś czas daje o sobie znać szerszej grupie Wałbrzyszan. Na co dzień grupa zapalonych fotografików zajmuje się fotografią w różnych jej aspektach i odmianach. Najnowsza wystawa dwóch członków klubu pokazuje piękno kobiecego ciała pod wiele mówiącym tytułem Pod pretekstem ciała.
Um, artystyczne piękno kobiet przedstawione w pięknym czarno-białym świetle. Gra światła i cienia bardzo mi się podoba, a szczególnie um, tutaj zaprezentowane obrazy. A nie powiem, jestem pod wielkim wrażeniem.
Jest niewątpliwie jedną z lepszych wystaw. Akty, które są prezentowane, są bardzo subtelne, bardzo delikatne, na pewno godne polecenia. To jest pokazane piękno.
Wystawa bardzo mi się podoba. Uważam, że akty są ciekawe.
Można, mogę też powiedzieć, że modelki są bardzo interesujące, no i sama tematyka zdjęć.
Widzowie, którzy przybyli na wernisaż prac Jaremy i Michalaka, byli pod wrażeniem efektów pracy ze światłocieniem i modelkami, które sprawdziły się w tej trudnej roli.
Szczerze mówiąc, idąc tutaj, nie wiedziałem, czego mam się spodziewać. Wiedziałem, że to będą akty, ale nie sądziłem, że właśnie z takim delikatnym e, rzutem tajemniczości na em, całość obrazu.
Subtelny przekaz niełatwego do pokazania tematu, szczególnie w taki sposób był widoczny na niemal każdej pracy, a biel i czerń dodawała fotografiom tylko niezapomnianego uroku.
Na przykład e, przesłanie jednego em, z obrazów, a w sumie zdjęcia, a, które mi się kojarzy w sumie z Władcą Pierścieni, a szczególnie właśnie takiego światła, tego takiego rozbłysku, tej takiej całej poświaty wokół kobiety, gdzie to jest e, aktem.
Może każdy ma swoje własne, indywidualne podejście do tej fotografii i tak naprawdę każdy je postrzega całkiem inaczej. Każdy odnajduje w nich coś innego. Dla innych to jest tylko zwykła kobieta, dla innych to jest po prostu coś więcej.
Wystawę fotografii aktu autorstwa Danielaka i Jaremy można oglądać jeszcze do dziesiątego maja bieżącego roku.
Oby jak najwięcej takich miejsc i najwięcej wystaw.
A wszystko to pod pretekstem ciała. To już wszystko, co na dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam już jutro. Do zobaczenia.